Reprezentując firmę C and C Partners, przedstawiam rozwiązania związane z bezpieczeństwem funkcjonowania przedsiębiorstw. W szczególności patrząc na przedsiębiorstwa z branży chemicznej, bardzo istotnym aspektem jest patrzenie, jak bezpiecznie przedsiębiorstwo może pracować. Mówimy o bezpieczeństwie ludzi, osób pracujących, przebywających na danym terenie. Każde zagrożenie, które może wpływać na to, że te osoby są pozbawione możliwości wykonywania swojej pracy, powoduje straty dla przedsiębiorstwa. Dlatego bardzo istotne jest, żeby zwracać uwagę na to, żeby systemy, które mają wspierać bezpieczeństwo, systemy ochrony zewnętrznej, systemy kontroli dostępu czy systemy monitoringu telewizji z analityką są bardzo istotne z punktu widzenia funkcjonowania i bezpieczeństwa przedsiębiorstwa. Dlatego firmy powinny zwracać uwagę na to, jakie systemy wybierają, jak inwestują pieniążki, ponieważ to przekłada się na funkcjonowanie przedsiębiorstwa i też na to, jak to przedsiębiorstwo może w rezultacie finalnym pracować bez przerw, bez zatrzymania swojej produkcji, która de facto z punktu widzenia funkcjonowania przedsiębiorstwa jest znacznie bardziej istotna niż ten aspekt związany z systemami wdrożonymi. W związku z tym należy popatrzeć na to, jak kompletne rozwiązanie możemy za, zainstalować w swoim przedsiębiorstwie, jak możemy scentralizować zarządzanie tymi systemami bezpieczeństwa, aby one stały się łatwe w użytkowaniu, ale tym samym e, przeniosło się na lepsze funkcjonowanie naszego przedsiębiorstwa.